Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziś jest 26 grudnia 2014 roku, piątek. Przyszła pora na moje pierwsze EDC na kanale. Długo się biłem z myślami, czy nagrać taki odcinek, czy to w ogóle opłaca się robić. Choć gdy zobaczyłem, że swoje EDC nagrywają nożownicy, powiedzmy, z całkiem mniejszą ilością subskrypcji, widzów i w ogóle na mniejszych kanałach, to uznałem, że przyszła pora na moje EDC. Jest drugi dzień świąt, gdy wrzucam ten odcinek i chciałbym Wam pokazać moje EDC EDC. Wolę tak mówić EDC. Więc do mojego EDC należy identyfikator ucznia. Chodzę do liceum. Tutaj zakryłem moje dane, ale zawsze noszę identyfikator. Może nie na szyi, ale w kieszeni bojówek dolnej na pewno się znajduje zawsze. Ponieważ to jest taka rzecz, która jest niezmiernie przydatna. Co do legitymacji szkolnej, ponieważ nie noszę żadnych dowodów osobistych, nie mam wyrobione nawet, także nie kryję się z tym na razie. Nie mam jeszcze ukończonych 18, także noszę identyfikator w kieszeni, a co do legitymacji to zawsze mam w plecaku, gdzieś tam skamuflowaną. Tak, to jest pierwsza rzecz. Takie fajne, plastikowe nam dali. Fajnie to widać, myślę. Wodoodporne, choć nie zgięcioodporne, bo kolega już połamał. Pozdrawiam Artura. Tak. Młot Thora i klucze. Klucze to tylko dodatek. Klucze są do szafki w szkole. Dali nam na początku roku, kurczę, ja mówię, zaraz zgubię, tak? No to takie małe, lekkie, panie. Sobie założyłem właśnie taki młot Thora. Właśnie przez ten myk, że dali nam ten klucze i musiałem mieć coś cięższego. Lubię mieć coś ważącego w kieszeni, co mi będzie przypominało, że mam klucze albo że zostawiłem przy szafce. I właśnie tak powstał odcinek z młotem Thora, który możecie znaleźć na kanale. Możliwe, że gdzieś tutaj wam się pojawi anotacja, lub jeśli nie, to wejdźcie na kanał, poszukajcie młot Thora z kolczugi, z kółeczek od kolczugi. Tutaj mam numer szafki i taki oto bryloczek w kształcie topora.
toporka, można powiedzieć, uwiązany na warkoczyku z dratwy. Bardzo fajnie i stylowo to wygląda, według mnie, bo gusta są różne. Tak? Kiedyś się bawiłem w kuźni właśnie, wyszedł mi nie za prosto. Prototyp to był, chyba kułem go tak na spontana, bardziej bez żadnych większych przygotowań. Jest to po prostu mój wyrób i dlatego go noszę. Lubię po prostu. Więc co do kluczy to by było tyle. Co jeszcze noszę w moim codziennym EDC, choć nie jest tego dużo. Noszę bransoletkę z paracordu. Kupiłem ją na Allegro za chyba 9,99, za dyszkę. Kupiłem najtańszą wersję, ponieważ nie wiedziałem, czy będę w ogóle nosił, czy będę chciał nosić takie coś. Dopiero zaczynałem się bawić, jak to kupowałem, a to było pod koniec wiosny 2014 właśnie. I jeszcze nie wiedziałem, czy będę chciał się bawić właśnie w te bransoletki z paracordu, ale to jest bardzo fajna rzecz, wszystkim polecam. Super po prostu. Jeżeli będę kupował następną, jak tam się zniszczy albo użyję jej w sytuacji głębokiej potrzeby, ponieważ do tego one zostały stworzone, to kupię sobie już z metalowym klipsem. Serdecznie polecam wszystkim, którzy się jarają nożami i TP i survivalem. Tak dobre jak w lesie, tak dobre też na ręce w mieście albo gdzieś tam indziej. Tak, to bransoletka, bardzo fajna rzecz. To odsunę, żeby nam nie przeszkadzało. Nożyk. Nożyk, można powiedzieć Chinol. Na Allegro można je znaleźć nawet za około 23 zł, 25. Strider na nim pisze, choć nie znam się za bardzo. Kupiłem go po prostu z ręki do ręki, powiedzmy na bazarze. Sogu Flash Tanto pisze na nim. Choć czy wam to przypomina Tanto? Właśnie się was pytam, bo mi nie bardzo. Nożyk, jak na swoją cenę, chodzi bardzo... Jest sprężynowy po pierwsze. Klips ma całkiem fajny. Fajnie leży w spodniach. Nie noszę na klipsie, ponieważ, tak jak mówię, po szkole nie chcę za bardzo chodzić z klipsem na wierzchu i etc. Nie chcę pokazywać się, że mam nóż. Lepiej nie, dla własnego bezpieczeństwa i nerwów współtowarzyszy niedoli szkolnej. I tutaj mam jeszcze zapleciony z paracordu taki, nie klikaj, zapleciony z paracordu taki wzór. To jest koberka, tak samo jak to. To jest wzór kobra, tak dla jasności.
Bawiłem się troszkę, to znaczy to jest coś paracordu podobnego. Co do noża, to jeśli byście chcieli, to bym mógł nagrać jakąś recenzję, jak go łacham w lesie. Nóż wydaje mi się jak na swoją cenę całkiem sprawny. Troszkę go użyłam. Zaczyna mieć trochę bicie, może słyszycie trzeszczenie. Będzie widać? No, nie bardzo. Ale będziemy mogli go przetestować, jeśli tylko będziecie chcieli. Nie chcę nagrywać odcinków, których nikt by nie obejrzał, dlatego chcę, abyście wy potwierdzili to, że chcecie taki odcinek z łachania właśnie tego noża i zobaczymy, co to z niego jest w ogóle. Ja go noszę ile? Tydzień w kieszeni. Jeszcze porządnie go nie testowałem na kijach, a już troszkę ma luzy. Ale nóż ogólnie jest bardzo ciężki, waży 187 gramów. Stal, jak wyczytałem w internecie, choć mało o nim znalazłem, to jest 440. Tak. To w kwestii noża to by było tyle. I co jeszcze noszę w swoim EDC zawsze? A noszę telefon Note 2. Ktoś tutaj na stronie napisał, ale to nic. Noszę telefon Note 2, który służy mi bardzo często za kamerę w odcinkach, a szczególnie w odcinkach ze strzelaniem, ponieważ posiada on bardzo przydatną funkcję slow motion, która nagrywa docelowo, jeżeli bym to spowolnił wszystko, 240 klatek na sekundę. Także to jest całkiem fajna machina. Jest w gumie. Cały czas go trzymam. Tutaj mam bilet miesięczny. Tak. I to jest taka guma. Oryginalna samsungowska. Bardzo fajnie zdaje sprawę. I serdecznie polecam Wam, jeśli macie kupować zwykłe te gumy. Zwykłe gumy są chińskie za 15 zł, nie są tak dobrze spasowane jak te samsungowskie oryginalne. Zwykłą gumę byście na przykład tutaj nie wsadzili wejścia na słuchawki z słuchawek. No, ale w oryginalnym to jest bardzo płynnie. Mam tutaj dostęp do internetu, także odpisuję Wam w każdym momencie na komentarz. Chyba że mi się zagubię lub jestem w sytuacji no, uniemożliwiającej odpisanie na komentarz. Tak, że powiem. I mam tutaj też dojście do stron na Facebooku i zawsze mogę Wam odpisać na komentarz. I więc, moi drodzy, to było tyle na dziś. Żegnam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie i jak zwykle do zobaczenia.